Cześć, siemano, ja jestem Seweryn, a to jest kanał Rybnięci. Witam Was po krótkiej przerwie. Wspominałem na poprzednich filmach i już też dużo wcześniej, że w majówkę odpoczywam, w majówkę nad wodę nie jeżdżę. Także dzisiaj mamy poniedziałek po majówce. Jestem nad wodą, już się odwracam. Oczywiście jezioro Goczałkowickie. No i co, dziś, dzisiaj spróbujemy method feeder, dwie wędki, jakiś miks z peletem, zobaczymy. Ciekawostką jest, że będę próbował, bo spodziewałem się, że siądę na innym miejscu, ale niestety było zajęte. Będę próbował łowić z tego pomostu. Te pomosty powstały jakoś chyba pod koniec roku albo początkiem roku. No, ja ich nie oceniam. Dla mnie to takie mieszane uczucia względem tych pomostów, no ale dobra. Rozkładam się i próbuję coś złowić, bo już około dwóch tygodni nie byłem na rybach. I to tyle, nie ględzę. Próbuję jakoś ustawić podpórki, zobaczę, co z tego wyjdzie. No i zaczynamy. Najważniejsze to jest nie spaść z tego pomostu. Jest dosyć stabilny, ale jednak się rusza. Mam nadzieję, że będzie ok. No i już widzę, że podpórek raczej nie dam rady tutaj włożyć. Także będę musiał kombinować, ale spokojnie, byle ryby brały, a ja sobie poradzę. Dobra, na pomoście nie uda mi się zamontować tych podpórek, ale specjalnie mam takie długie podpórki i myślałem, że tu jest głębiej, ale wbiję sobie je przed pomostem. Myślę, że tam jest z osiemdziesiąt centymetrów wody, także będzie dobrze. Dobra, teraz wam pokażę, jakiego miksu użyję do wędkowania. No nie będzie tu żadnej filozofii. Łowię tak praktycznie prawie zawsze. Propelet Dark z Osmo. Pół na pół dzisiaj będzie z metod mixem syp-, sypkim. Najpierw namoczę sobie pelet około trzydzieści sekund. Dodam miksu, zrobi się taka fajna panierka. I to jest tak naprawdę wszystko. Do tego jakieś larwy, jakieś dumbbellsy. Zobaczymy, co będzie się działo. Także zaczynamy.
Dobra, wszystko ogarnięte, mamy przed godziną szóstą, także tak jak chciałem yy, zarzucić wędki przed szóstką, tak też będzie. Tu wam tylko pokażę, jak rozwiązałem sposób z tym pomostem. Jako że mam naprawdę długie podpórki, włożyłem ręce do wody, wkręciłem je z przodu. Tutaj podstawka z mojego wiaderka na przynęty. No i całkiem dobrze to wygląda. Zaczynamy łowienie. Zestaw wygląda w ten sposób. Jeden kij pójdzie bliżej, drugi dalej. Zobaczymy, gdzie ryby żerują. No i mam nadzieję, że w końcu uda mi się coś złowić po tej no przerwie, no dwutygodniowej przerwie, ale jednak dla mnie to jest spora przerwa. Lecimy. Ok, pierwsze branie po jakichś piętnastu minutach zaliczone. No niestety ryba się nie zacięła. Dobry prognostyk. Rzucamy i próbujemy.
No i dobra, prawie półtora godziny bez brania. Od tego porannego zaciętego nic. A teraz w przeciągu no piętnastu, dziesięciu minut dwa brania, jedno niezacięte. No ale mamy w końcu tego pięknego leszcza. Wypinam go, pokazuję. No i łowimy. Także nie warto rezygnować, warto próbować do końca. Jest godzina ósma pięćdziesiąt, miałem zostać do dziesiątej. No ale zobaczymy, zobaczymy, co się będzie działo. Może rybki się rozkręcą. Już taka pięćdziesiąta. Całkiem ładny leszczyk. Już na warunki goczałkowickie to naprawdę fajnie. Leci do wody i próbujemy dalej. No i mamy drugą rybkę, ale mniejszą. Coś tam jest. Przed dziewiątą rybki zaczęły brać, wcześniej nic. Taki krąpiszon niewielki, ale zaliczony.
No i jest kolejna rybka. Chyba nieduża. Albo się nie zacięła. Ale tak jak mówiłem, ósma czterdzieści pięć już miałem tu takie właśnie sytuacje, że z rana nic się nie dzieje. Ryby dopiero zaczynają być aktywne przed dziewiątą. No i tak jak wspominałem, ponad półtora godziny nic, a teraz pół godziny chyba czwarte branie. O, coś tam jest. Coś niewielkiego jest. Wielki krąp. Tu naprawdę są wielkie te krąpie. O, taki. Łowiłem tu już naprawdę pod czterdzieści krąpie, ale ten już całkiem spoko. O, żółty jak. Piękny leszczyk.
No, złota rybka.
Ładny, ładny. No i co? Mamy kolejną piękną łopatkę. Złoty leszczyk. O, naprawdę już ładny. No nie mam niestety miary, kurczę, wszystkiego zapomniałem. Ale widzicie, że solidny. Rybka trafia do wody, jeszcze jakieś piętnaście minut. No dwie godziny spędziłem bez brania, ale teraz naprawdę kilku nie nagrałem, które, które mi się spięły. Ale gwarantuję wam, że brania są co dziesięć piętnaście minut. No i rybka leci do wody.
No szkoda, że nie mam miary, ale zobaczcie, jaka torpeda. Piękna ryba. To już była fajna walka, szkoda, że nie nagrałem. Ale zobaczcie. Udany dzień i to zaczęły brać bardzo późno. W kilka godzin, kilka fajnych ryb, kilka spiętych. Udane wędkowanie. A rybka wraca do wody. Ok, ja zaraz będę kończył wędkowanie. Przed godziną dziewiątą zaczęły się brania i naprawdę no, było ich sporo. Teraz już nie wiem, ile udało się nagrać, ale złowiłem trzy takie wielkie leszcze, jednego dużego karasia z trzy krąpie. Coś mi się chyba nie nagrało, bo ktoś przyszedł pogadać i po prostu nie nagrałem jednego leszcza. Do tego z trzy mi się wypięły, bo zmieniłem haczyk na mniejszy, jak nic się nie działo. A brały naprawdę duże leszcze, no i mają wielkie pyski. Niestety yy, dwa, dwa leszcze tak straciłem. Według mnie z powodu zbyt małego haka. Yy, mamy przed jedenastą. No i co? Czekam na ostatnie branie i będę jechał do domu. Yy, jeszcze chciałem powiedzieć o tym pomoście, bo byłem sceptyczny co do niego. Ale powiem szczerze, całkiem fajnie się na nim łowi. Jedyny minus to, jak jest gorąco, to jest tu niezła lampa. No ale to już trzeba przetrwać. Trochę się opaliłem, mam też czapkę, także nie jest źle. Jeszcze chwilka i lecę do domu. No i dobra, ja na dzisiaj kończę wędkowanie. No takie słońce jeszcze bez żadnej osłony to nie dla mnie. Jest godzina jedenasta. Miałem wędkować tak do dziesiątej, ale no brały, to zostałem troszkę dłużej. Powrót na jezioro Goczałkowickie po miesiącu udany. O to mi chodziło, żeby się trochę pobawić. Jest poniedziałek, mam dzisiaj wolne. Yy, jutro też mam wolne. Także jutro też wypad na ryby, tym razem na wodę P Z W. No i te dwa filmiki pewnie przy weekendzie gdzieś się pojawią. No i co? Zwijam do domu. Dzięki za oglądanie. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i do następnego.